Oczarowała mnie kobieta z garbem. Myślałem, że ma plecak. O nie, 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 o. Czy ona skrada się, czy tylko tak wygląda? Chciałem mieć dziewczynę, a mam wielbłąda. Pierwsza randka nie powiodła się, o. Wyrzucili ją z basenu, bo ukrywa się. Czy to ze mną jest coś nie tak? Czy miłość tak wygląda? Jebać to, dziwka i tak mnie pociąga. Garba ma też na brzuchu, bo jest zalana. Jej znak zodiaku to para mi nadwaga. Ja, ona i Czechy, będzie skromna na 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 na. Wiesza, wieszak na stół, kocham ją w chuj kurwa. Zaczarowała mnie kobieta z garbem. Myślałem, że ma plecak, o nie, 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 o. Czy ona skrada się, czy tylko tak wygląda? Chciałem mieć dziewczynę, a mam wielbłąda. Czarny pan jest zawsze, dotyka ją czule. Menel wyruchał jej matulę. O, zapalara i strzykawa to jej rutyna jak poranna sraka. Madafaka jest jak jebany Shrek. O, zaprosiłem ją na chatę, ujebała się jak śmieć. Wstyd jak chuj wychodzić z tą menelicą. Fu, kocham ją ponad wszystko. Kiss mi dziwko. Zaczarowała mnie kobieta z garbem. Myślałem, że ma plecak, o nie, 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 nie. Czy ona skrada się, czy tylko tak wygląda? Chciałem mieć dziewczynę, a mam wielbłąda. Chciałem mieć dziewczynę, a mam wielbłąda.